Hej wszystkim, witam Was serdecznie, mam nadzieję, że macie się dobrze. Dziś przychodzę z kolejnym makijażem budżetowym i będzie to makijaż back to school. No tak, wrzesień zdecydowanie jest zdominowany przez to oto wydarzenie, jakim jest powrót do szkoły. I tak sobie pomyślałam, że dzisiaj możemy zmalować coś szybkiego, na szybko, coś łatwego i coś, co będzie wykreowane bardzo tanimi kosmetykami, czyli w zasadzie idealny makijaż do szkoły. Oczywiście też bardzo delikatny makijaż, no bo myślę, że niebieskie czy różowe cienie mogłyby być w szkole różnie odebrane, tak więc będzie to bardzo taki, myślę, subtelny, delikatny też makijaż, bardziej podkreślający urodę. Zanim przejdziemy do samego makijażu, sprawdziłam statystyki YouTube'a, pofatygowałam się i słuchajcie, okazało się, że 60% osób, które ogląda moje filmy i ten kanał, nie zostawiło suba, nie subskrybuje tego kanału. Błagam, nadrabiamy te zaległości, koniecznie, już, w tej chwili, tak? Do Ciebie mówię. I jak pewnie zauważyliście, pierwszy raz nie ma za mną tła. Tak, wywaliłam wszystko, powywalałam, tak więc to, co jest za mną, to jest właśnie mój pokój bez sztucznego tła. Mam nadzieję, że kiedyś zamiast tego różowego czegoś, unicorna, znajdzie się tam srebrny przycisk YouTube'a. To jest moje marzenie na 100 tysięcy, także kto jeszcze nie subskrybuje, bardzo Was proszę. Robimy wszystko, żeby tam stanął przycisk za mną. Dobra, nie gadam już, przechodzimy do makijażu. Jeśli chodzi o bazę, to dzisiaj postawiłam na bazę Golden Rose. Jest to baza matująca i minimalizująca pory. Z tego względu, że idąc do szkoły, wszystkim zależy na tym, żeby się nie świecić, żeby ten makijaż był długotrwały, no właśnie, żeby przetrwał wszelkie siódme poty, czy to na klasówce, czy to na WF-ie i tak dalej. Także ja jak robiłam makijaż, pamiętam, do szkoły, no teraz już nie chodzę do szkoły, bo już jestem za stara, także czasy szkoły już za mną, ale pamiętam, że tak, baza to była podstawa w moim makijażu. Podkład mógł być lekki, ale baza była u mnie właśnie must have. Ok, przechodzimy do podkładu. Jeśli chodzi o podkład, no to dzisiaj stawiam na BB Krem z Bourjois. Słuchajcie, dlatego, ponieważ do szkoły nigdy nie lubiłam robić tapety make-up no make-up, że go w zasadzie nie ma. Chodziło mi o coś, co będzie lekkie, co nie będzie mnie zapychało, no bo w efekcie noszenia makijażu cały dzień, 5 dni w tygodniu, ta skóra nie oddycha, robią się zaskórniki, dosłownie masakra. Tak więc dzisiaj użyjemy sobie tego kremu BB i to jest, ja mam w odcieniu medium, bo myślę, że to jest dobry odcień aktualnie dla mnie.
Słuchajcie, to jest świetne połączenie pielęgnacji z podkładem. Tutaj mam czysty beauty blender, gąbeczkę i wciskam. Dlaczego takie połączenie? No bo tak, ten produkt ma w sobie też witaminy. Ma w sobie witaminę C, E, B5 i A, czyli mamy tutaj miks witamin, który jeszcze, że tak powiem, no, pozytywnie oddziaływują na naszą skórę. Zobaczcie, jak ładnie cera wygląda na świeżą, promienną, koloryt jest wyrównany. Przede wszystkim skóra wygląda na taką wypoczętą, więc nawet jak wstajemy o godzinie 7 rano i nie za bardzo chce nam się cokolwiek, <laughs> nawet wstawać z łóżka, no to myślę taki kosmetyk, który nie dość, że właśnie sprawia, że skóra wygląda na taką wypoczętą, świeżą, to on jeszcze świetnie pachnie. Pobudza nasze zmysły, bo on ma zapach takich cytrusów. Tak więc naprawdę, gdybym chodziła do szkoły, to myślę, że ten produkt, ten kosmetyk byłby u mnie numer 1. Plus dodatkowo jeszcze muszę tutaj wspomnieć, że ten produkt możecie rozprowadzać paluszkami jako dodatkowy punkt w pielęgnacji, czyli jako krem czy serum. Tak samo ten produkt możecie po prostu paluchami rozprowadzić, wklepać nawet w te miejsca, nawet nie na całą twarz, tylko w te miejsca, które potrzebują tego, czyli jakoś tam punktowo. I tyle. Korektor to u mnie podstawa i zawsze, odkąd pamiętam, jak chodziłam do szkoły, musiał być korektor z tego względu, że ja rano jak wstaję, to mam takie worki pod oczami. Tak, mam to po tatusiu. Pozdrawiam tatusia. Mamy to genetyczne i w zasadzie tak, no taka moja uroda, że zawsze te worki mi się robią, więc strasznie tego nie lubiłam i zawsze właśnie próbowałam to sobie troszeczkę tak zneutralizować, zamaskować korektorem. A nie powiedziałam, to jest korektor Maybelline Super Stay, Full Coverage. Ja mam w odcieniu Fair 10. Uwielbiam ten korektor, to już jest mój ulubieniec. Bardzo tani, bardzo budżetowy, bardzo ładnie, że tak powiem, wygląda. Nie tylko na okolice pod okiem, ale ogólnie jest mega. I zobaczcie, raz, dwa, mach, mach, dwa razy. I już ładnie jest rozprowadzony, skóra jest ładnie tutaj rozświetlona. Słuchajcie, teraz nie mam żadnych niedoskonałości. Moja skóra w tym momencie przechodzi tak, jakiś po prostu fazę odrodzenia, odnowy i ma zdecydowanie lepsze dni. Dlatego nie będę nakładać nic punktowo. Natomiast za czasów chodzenia do szkoły, gdzie hormony bardzo mocno buzowały, miałam bardzo dużo niedoskonałości i zawsze używałam po prostu korektora, żeby gdzieś tam punktowo, wiadomo, je zamaskować. Jedne z moich ulubionych korektorów, jeśli chodzi o właśnie punktowe maskowanie jakichś takich niedoskonałości, to są te. Chcę Wam je po prostu pokazać.
I serdecznie polecić. Jeśli ktoś szuka dobrych, dobrze kryjących korektorów, to zdecydowanie Collection Lasting Perfection. Ja mam wszystkie możliwe odcienie od jedynki do czwórki, czwórka najciemniejszy, jedynka najjaśniejszy. Warte wypróbowania, bardzo tanie. Dobra, no to co? Utrwalamy teraz makijaż. Tutaj mam puder Natural Beauty Belle. Puder, który jest z olejem arganowym. Bardzo fajny produkt, który w ogóle jest niewidoczny. Zobaczcie, tak wygląda po otwarciu. Jest niewidoczny na skórze, nie przesusza jej, pięknie pachnie. Dosłownie aż chce się go, wiecie, otworzyć, powąchać, niuchnąć, sztachnąć się i walnąć sobie na facjatę. Tak więc często ostatnio sięgam po ten produkt. Natomiast myślę, że bardziej jest to produkt jednak dla cery suchej, cery normalnej, niż dla cery tłustej czy przetłuszczającej się, bo on mocno nie matuje. On jest bardziej taki, wiecie, leciutki, delikatny. I szybko przechodzimy do brwi. Słuchajcie, nie wyobrażam sobie wyjść z domu bez podkreślonych brwi. No niestety jestem blondynką, tak więc jak nie mam podkreślonego chociaż trochę oka i brwi, dosłownie wyglądam na chorą, serio. Tak więc dzisiaj użyjemy sobie pomady, dlatego, ponieważ nie chcemy, żeby w szkole przez cały dzień coś nam się rozmazało, coś tam gdzieś zniknęło. Na pewno najważniejsza jest trwałość tego produktu, tak więc myślę, że tak, taka pomada to jest strzał w dziesiątkę. I przechodzę do takiego pędzelka do brwi i działam sobie. Jeśli chodzi o odcień, to ja mam blond, a myślę, że tak, to jest dobry odcień dla mnie. Oczywiście można wybrać kredkę, jak najbardziej. Natomiast no, pomada wydaje mi się jest tutaj bezpieczniejsza, jeśli chodzi o trwałość. Jeśli chodzi o makijaż oka, muszę powiedzieć, że tak, na pewno rano człowiekowi nie chce się bawić w cieniowanie powieki. Nie wiem jak wy, ale u mnie nigdy nie miało to miejsca. Zazwyczaj brałam po prostu tusz, tuszowałam rzęsy i dawałam czarną kredkę na linię wodną. Tak, wiem. Niestety tak było, przyznaję się. Ale to było dawno, dawno temu, tak więc dzisiaj absolutnie nie, bo chcemy, żeby to był makijaż użytkowy, wyjściowy, a nie na Halloween. Tak więc tak się zastanawiałam, gdybym chodziła do szkoły, to jak teraz wyglądałby mój makijaż i myślę, że tak. Na pewno narzuciłabym sobie na powiekę coś połyskującego, coś delikatnie błyszczącego, żeby oko jednak wyglądało na świeże, na promienne. Tak, to jest już prześmigany rozświetlacz. Wiem, wygląda strasznie, ale to tylko potwierdza moją miłość do niego. Dosłownie nie rozstaję się z tym produktem. On wyglądał tak, przed tym jak się mi nie rozleciał. <laughs> No właśnie, to był Revlon Skin Lights. Świetny rozświetlacz, bardzo tani, też budżetowy. Zobaczcie na to. Hello! Rano, szybko, niewyspani, chcemy myk, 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 żeby ten makijaż był szybki.
A ciągle jeszcze efektowny na całą ruchomą powiekę, do załamania nakładam ten rozświetlacz. Teraz przechodzę do bronzera i tutaj mam bronzer Eveline Glow to Go Bronzing Powder Jamaica Bay 02 to jest mój odcień. I to jest bronzer, słuchajcie, który jest taki rozświetlający troszeczkę, nadający takiego złotego blasku, jak skóra muśnięta słońcem, więc po wakacjach, więc to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Biorę sobie pędzelek puchaty i dosłownie trochę w sam zewnętrzny kącik i w załamanie, po prostu zaznaczam moje załamanie, żeby trochę tutaj ta definicja, żeby oko było zdefiniowane. Troszkę jednak oko wizualnie, optycznie się uniosło, no i o, żeby było bardziej wyraziste. Ale dosłownie to są, słuchajcie, dwa machnięcia. Rozcieram oczywiście to, co zostało na pędzelku pod łuk brwiowy, czyli ciągnę ku górze, do góry i na zewnątrz. I w zasadzie tyle, oko gotowe. To samo robię z dołem, tym samym pędzelkiem troszkę sobie zaznaczam zewnętrzny kącik, żeby pozbyć się tego różowego koloru skóry, żeby oko wizualnie też wyglądało na większe. I przechodzę jeszcze do tego rozświetlacza i trochę nakładam sobie go też paluszkiem tu w wewnętrzny mój kącik, żeby sobie go jeszcze rozświetlić. Jak widzicie, to jest też makijaż przy użyciu jak najmniejszej ilości kosmetyków, bo wykorzystujemy tak naprawdę wszystko to, co będziemy wykorzystywać jeszcze później. Nie ma tutaj cieni, rezygnujemy po prostu z cieni, stawiamy na subtelne po prostu podkreślenie urody. Jeśli ktoś nie chce kupować osobno bronzera i osobno rozświetlacza, to słuchajcie, znalazłam tutaj coś takiego i chciałam Wam to pokazać. To jest też z nowej kolekcji Bell Monkey Business Coconut Powder. I to mamy taki bronzer, puder brązująco-rozświetlający, czyli tak naprawdę dwa w jednym, bo tutaj mamy bronzer, który jest, widzimy to bardziej taki matowy, ale tutaj mamy też puder, który jest właśnie bardziej błyszczący. Tutaj ten pigment nie jest mocny, na pewno nie jest tak wyrazisty jak w tym rozświetlaczu, ale myślę, że można też spróbować dla osób, które chcą subtelniejszy efekt. Zobaczcie, ten produkt też jest bardzo fajny i macie dwa w jednym za chyba 12-13 zł. No i tak, mogłabym teraz wytuszować oczywiście rzęsy, ale to nie byłaby mizia, bo mizia zawsze, zawsze, zawsze nakłada jeszcze tutaj, przyciemnia po prostu zewnętrzny kącik czymkolwiek, czy to eyelinerem, czy to kredką. Tutaj jest chyba kredka z Eveline. Nie mam zielonego pojęcia, bo mi się po prostu starło wszystko, ale prawie tak na 90% jestem pewna, że to była kredeczka z Eveline. Tutaj mamy czarną, klasyczną kredkę, bardzo fajną, bardzo mięciutką, plastyczną, fajnie się nią po prostu rozmazuje. No i tutaj mamy też gąbeczkę właśnie do rozmazywania tejże kredki. Przyciemniam sobie zewnętrzny kącik Żeby trochę jeszcze tutaj, no to oko było wyraźniejsze. No i w zasadzie robię coś na wzór jakby eyelinera, takiego, wiecie, dzióbka. Natomiast tylko do połowy. O, coś w tym stylu. Przechodzę teraz do mojej tutaj tej gąbeczki i delikatnie, ładnie sobie to blenduję. Po prostu rozcieram, żeby to nie była taka twarda granica, tylko żeby to było bardziej po prostu miękkie przejście, miękki efekt. I wyciągam sobie od razu tu jeszcze to, co zostało z gąbeczki, przejeżdżam sobie do środka, bardziej do wewnątrz. Jest to, myślę, szybsza, ale też i bezpieczniejsza opcja robienia kreski eyelinerem. Eyeliner niestety, ale no tutaj musi już być precyzja. Dobra, przechodzimy do maskary. Tutaj mam maskarę, którą dostałam z Bourjois w paczkach PR-owych. Kto z Was nie widział open boxa, to wrzucę Wam gdzieś tutaj w karty. Zobaczcie sobie. Cała kolekcja tych właśnie maskar Twist Up do mnie dotarła. Dzisiaj, myślę, postawimy sobie na tą Extreme Fiber Mascara. Ona ma takie właśnie włókna, które mają chyba wydłużać jeszcze, pogrubiać te rzęsy. No i Extreme, czyli też ekstra czarna. Można sobie zmieniać szczoteczkę w ten sposób, jak ją wydłużymy, to ona wydłuża rzęsy i je podkręca. Natomiast jeśli zrobimy sobie szczoteczkę taką grubszą, to wtedy stawiamy bardziej na objętość. To działamy. Nigdy do szkoły nie kleiłam sztucznych rzęs, naprawdę. Chyba nie zdarzyło się ani raz. No bałabym się, że gdzieś mi się to rozklei, odklei, a światło w toalecie damskiej, penseta i klej. No mogłoby się to skończyć dla mnie tragicznie, więc wolałam nie ryzykować. Macie jakieś fajne, wesołe wspomnienia ze szkołą? Jestem ciekawa, piszcie w komentarzach pod filmem. Ja na przykład kiedyś poszłam do szkoły w kapciach i kompletnie nie wiedziałam, że nie mam butów. Dopiero po drodze się kapłam, że mam kapcie i idę w kapciach. A mam blisko do szkoły, bo jakieś, ja wiem, 5 minut, więc zawsze na przerwach wszyscy z klasy wysyłali mnie do domu. Mizia, Mizia, idź, przynieś nam jabłka. I po prostu musiałam dymać do domu, zbierać jabłka z ogródka, bo mieliśmy bardzo takie dobre, soczyste jabłka. I po prostu po WF-ie najczęściej tak, musiałam wszystkich poić jabłkami. A także to było wesołe. Raz też zapomniałam tornistra i w zasadzie poszłam do szkoły bez plecaka. Nie wiem, jak to się stało, nie pytajcie mnie, naprawdę. Bez problemu można sobie te dolne rzęsy wytuszować, one się nie sklejają. Jest dość precyzyjna ta szczoteczka, o dziwo. Tak więc jestem pozytywnie zaskoczona, jest dobrze. I ostatni krok, który też jest dobrym trikiem i patentem, jeśli jesteście bardzo zmęczeni, nie spaliście do późna, bo na przykład uczyliście się na klasówkę albo na jakieś, nie wiem, kolokwium, To warto pamiętać, że taka beżowa kredka może bardzo ładnie odświeżyć zmęczone spojrzenie. Jeśli nie czujecie się najlepiej, to po prostu wystarczy taki mały trik, patent, żeby od razu spojrzenie nabrało świeżości i tak, nie musicie walić kropli do oczu na zmęczone oczy, możecie po prostu zastąpić kroplę kredką i też oko od razu powinno z automatu wyglądać, zobaczcie, na bardziej świeże, bardziej wypoczęte. Pozwólcie teraz, że szybko poza kamerą wykończę drugie oko, no i działamy dalej. Czas przejść do konturu. Dzisiaj użyjemy sobie po raz kolejny tej samej palety, którą nakładaliśmy tutaj na oko. Ona, tak jak mówię, jest delikatnie połyskująca, więc to nie będzie taki typowy kontur. Bardziej chodzi mi o to, żeby po prostu skóra wyglądała zdrowo, jak taka muśnięta słońcem, świeżo. No i to jest fajna opcja właśnie jak wstajemy rano i chcemy na szybciocha ocieplić sobie twarz. Nie musimy tutaj robić takiego, wiecie, mega precyzyjnego konturu. Zwyczajnie przejeżdżamy sobie tak trochę niechlujnie od niechcenia pędzelkiem i nadajemy twarzy trójwymiarowości. Próbuję sobie przypomnieć, czy używałam kiedyś konturu, jak chodziłam do szkoły. I wiecie co? To chyba nie były te czasy, kiedy właśnie kontur był modny. Nie było jeszcze wtedy Kim Kardashian. Chyba różem bardziej modelowałam twarz niż bronzerem. Tak mi się wydaje. Przez to, że ten bronzer nie był typowo matowy, to jest tutaj ciągle wszędzie połysk, tak więc super. No i co? Wracamy do mojego prześmiganego rozświetlacza. Spróbuję go tutaj jeszcze wygrzebać i nałożyć go właśnie na szczyty kości policzkowych, delikatnie, żeby jeszcze sobie podbić blask na twarzy, na skórze. Uwielbiam rozświetlacz, uwielbiam w każdej postaci, czy to płynny, czy to w kamieniu. I tego kosmetyku nie może po prostu u mnie zabraknąć. Jeśli chodzi o róż, to mam tutaj róż w kremie Max Factor w odcieniu 004 Glowing Sunrise. Chociaż twarz mam już zapudrowaną, to chciałabym odrobinę spróbować nałożyć ten produkt na twarz, jednak po to, żeby ten efekt był bardziej naturalny. To jest fajny produkt, bo on jest bardzo leciutki w formule i jeszcze nie miałam sytuacji, żeby on mi zważył podkład czy cokolwiek. Tak więc naprawdę wygląda mega też naturalnie przede wszystkim. To nie jest produkt, który jest widoczny na skórze. Oczywiście nie trzeba kupować różu, można wziąć zwyczajnie czerwoną czy różową szminkę i tak samo można sobie ją nałożyć. Tak robiły nasze babcie, przynajmniej moja. Jest kolor na policzku, skóra wygląda na świeżą, promienną, a w zasadzie nie ma tutaj dodatkowej warstwy takiej pudrowości, tak więc jeśli o mnie chodzi, to stawiam na taki właśnie kremowy produkt. I na koniec usta. I tutaj słuchajcie, mam produkt bardzo tani, firma Cien z Lidla, to jest błyszczyk Fit Your Makeup i to jest produkt, który dzisiaj ląduje na moich ustach z tego względu, ale przesadziłam z ilością, Zagadałam się jak zwykle. Po pierwsze, pachnie, smakuje jak gumy turbo i to jest smak mojego dzieciństwa i mojej szkoły. Jak chodziłam do szkoły, pamiętam, bardzo dawno temu, potem zostały oczywiście wycofane, ale pamiętam, że początki mojej szkoły to były gumy turbo, więc ten zapach, ten smak jest, przypomina mi po prostu dzieciństwo. To raz, a dwa, zawsze byłam mega błyszczykowa. Odkąd pamiętam, zawsze w moim plecaku czy w torbie musiał być błyszczyk jakiś. Szminek nie używałam wcale, za to błyszczyków miałam tonę. Dosłownie w każdej torebce, w każdej kurtce był jakiś błyszczyk, tak więc miałam fioła na punkcie błyszczyków, więc dzisiaj wracam do starych nawyków, poza tym błyszczyki są teraz w modzie, tak więc hej, nie bójcie się po prostu sięgać po błyszczyki, można sobie je reaplikować, kiedy tylko macie ochotę, tak więc ja bardzo lubiłam. No i tak oto prezentuje się efekt końcowy. Makijaż wykreowany bardzo tanimi kosmetykami, szybki i mega prosty. Słuchajcie, makijaż, który naprawdę można zrobić, myślę, tak i każdy sobie poradzi. Poza tym jest to makijaż, który bardziej podkreśla jednak urodę. Nie jest przesadzony, nie jest jakiś wydziwiany, bardzo taki, myślę, minimalistyczny, świeży, dziewczęcy. Czego więcej potrzeba, prawda? Dajcie proszę znać w komentarzach pod filmem, co myślicie, czy Wam się podoba taka wersja makijażu do szkoły. I też proszę dajcie koniecznie znać, czy wolicie takie naturalne filmy bez tła, czy jednak wolicie powrót do poprzednich filmów, gdzie wydaje się Wam, że na przykład tamte tła sprawiały, że filmy są bardziej profesjonalne. Bardzo Was proszę o ocenę i o opinię. Piszcie, a póki co ściskam Was bardzo mocno, przesyłam moc całusów. Wszystkim życzę wytrwałości tym, co teraz do szkoły poszli. Łączę się z Wami w duchu tym bólem, a może i radością, bo są osoby, które lubią chodzić do szkoły. Ja pamiętam, że początki, zawsze powroty do szkoły były dla mnie takim, nie mogłam się doczekać, tylko czekałam, kiedy będzie ten 1 września, bo po prostu miałam pełno energii i pełno takiego optymizmu, ale szybko mi on mijał, tak, przyznaję się. Dobra, nie gadam już, przesyłam całusy, widzimy się w kolejnym filmie. Pa! I jeszcze na sam koniec bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić tutaj Angelikę. Słuchajcie, to jest osoba, która jako pierwsza została moim patronem na Patronite. Jeśli ktoś z Was będzie zainteresowany, jak wesprzeć mój kanał, to informacje znajdziecie w linku poniżej. Zobaczcie, teraz pod każdym filmem będą pozdrowienia właśnie dla specjalnych miziaków, którzy dodatkowo właśnie wspierają kanał nie tylko łapkami, nie tylko komentarzami, nie tylko wyświetleniami, ale też właśnie finansowo. Tak więc raz jeszcze, Angelika, dzięki wielkie, trzymaj się, przesyłam całusy gorące, pachnące, wymiziane dla Ciebie. No i wszystkich też całuję, przesyłam całusy wszystkim, <laughs> ale się normalnie wycałowałam dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!